Jacek miał 13 lat, kiedy pierwszy raz zapalił marihuanę. Szybko okazało się, że to mu nie wystarcza, sięgnął więc po cięższe narkotyki. Zaczął też handlować. W nałogu trwał kilkanaście lat. To z jego powodu trafił do więzienia, gdzie z przerwami spędził już łącznie ponad 8 lat. Jak sam mówi, więzienie uratowało mu życie. Przeszedł odwyk i udało mu się zerwać z nałogiem.
Opowiadam o swoim życiu. Jeżeli komuś może to posłużyć w jego życiu, to ja bardzo chętnie z nim porozmawiam. Ja bardzo chętnie udzielę wywiadu, ja bardzo chętnie opowiem o tym. Ja nie mam nic do ukrycia, ja mogę opowiadać, nie wstydzę się tego. Najważniejsza rzecz, ja się wcale tego nie wstydzę. Nie wstydzę się, że byłem w więzieniu, ja się nie wstydzę, bo chcę teraz pokazać, że można po prostu trafić na samo dno i na wiele lat i jeszcze coś z tym życiem zrobić. I mam nadzieję, że będę na każdym kroku każdemu to udowadniał.
A teraz udowadnia młodym ludziom, których przestrzega przed zgubnym działaniem narkotyków. Takie lekcje zdecydowanie bardziej przemawiają do młodzieży niż tradycyjne lekcje wychowawcze czy wiedza przekazywana z książek.
To jest rzeczywiście jakaś tam konfrontacja psychiczna z jakimś człowiekiem. No jak mamy książki, to do książek jesteśmy przyzwyczajeni od podstawówki, cały czas mamy książki, cały czas nam ktoś coś mówi. Jak jeżeli mamy spotkanie z taką osobą, no to rzeczywiście daje do myślenia.
Czego się dziś nauczyłeś?
No po pierwsze, żeby nie próbować narkotyków. Po drugie, żeby nie... Jak koledzy mi mówią, no co, ty się z nami nie napijesz, to żeby powiedzieć, nie, ja się jednak nie napiję. No myślę, że to rzeczywiście pomoże mi w jakimś tam późniejszym moim życiu.
Autorką programu Bardziej Świadomy, Bardziej Bezpieczny jest Sylwia Mataczyńska, wychowawczyni oddziału penitencjarnego Zakładu Karnego w Łupkowie. Jego głównym celem jest zapobieganie przestępstwom, wykroczeniom oraz zjawiskom patologicznym oraz kryminogennym wśród młodzieży szkół gimnazjalnych i średnich.
Naszym obowiązkiem jest uczulać młodzież, podnosić świadomość tego, jakie są konsekwencje podejmowania zachowań, za które grozi nam odpowiedzialność karna, odpowiedzialność z kodeksu wykroczeń i jakie są dalsze konsekwencje później, które można ponieść w życiu, jakie są konsekwencje używania alkoholu, środków odurzających, co się może dalej stać. A bardzo łatwym sposobem jest opowiedzenie tego na czyimś przykładzie, tak? Dużo łatwiej jest trafić do takich młodych ludzi, przedstawiając im osobiście osobę, która już coś takiego przeżyła, która ma doświadczenia, niż mówić im suche regułki, które przedstawiają podręczniki, które są podawane przez osoby, które powiedzmy sobie są jakimiś tam autorytetami.
Ale program pomaga nie tylko młodzieży. Skazanym daje możliwość refleksji nad własnym życiem i możliwość niesienia pomocy innym, wykorzystując swoje własne doświadczenia.
Mając w zamiarze opowiedzenia tym młodym ludziom, że słuchajcie, ja popełniłem takie i takie błędy i z tego powodu moje życie potoczyło się w taki sposób i ja w tej chwili nie mogę już tego cofnąć, no wcześniej siłą rzeczy Taki skazany musi przemyśleć całe swoje życie, wyciągnąć odpowiednie wnioski, żeby później te wnioski móc komuś przekazać. Więc ja myślę, że tutaj już ten cel został spełniony, jeżeli nawet uda nam się osiągnąć to, że to spojrzenie na własne dotychczasowe życie jest na tyle krytyczne, że ten człowiek jest świadomy tego, że już takich kolejnych błędów nie chce popełnić więcej.
Wiem, że to jest ostatni etap w moim życiu, żeby po prostu, tak, żeby jakoś zmienić to życie. Tym bardziej, że naprawdę mam fajnych ludzi koło siebie, naprawdę. I to nie są ludzie nowo poznani, bo to są starzy moi znajomi, których ja kiedyś nie widziałem, że to oni są tacy po prostu we mnie zapatrzeni, oni we mnie wierzą. To mi daje dużą przewagę i naprawdę to mi daje dużą siłę. Ja przez to dzięki nim przetrwałem ten okres w więzieniu. To jest 7 lat, to jest bardzo dużo. Także nie wiem, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby to, bo ja wiem, że to jest mój ostatni dzwonek. Mam 30 lat już albo dopiero. No ja uważam, że jednak dopiero, bo 30 lat to jest początek życia, jeszcze możemy fajnie to życie spędzać, tak?